I zobaczmy, drogie byki, jak dla Was listopad się rysuje w kartach mapy, w kartach przesłań Waszego wyższego ja i kartach tarota, jeżeli chodzi o aspekt pracy i aspekt miłości. W tle czytania pokazało Wam się w nieznane i pieśń duszy 41, 7 i 5, 13. A więc być może jakaś transformacja dla niektórych się tutaj szykuje, albo jesteście właśnie w takiej fazie, która no, przygotowuje Was do wejścia, czy też przejścia gdzieś przez jakąś Narnię ku sobie jeszcze bardziej. Zwłaszcza że w tle czytania tarotowego pokazuje Wam się wspaniale, bo rydwan, a więc zapowiedź po ciężkich, być może mozolnych bojach albo właśnie jakimś zakończonym etapie. No jakaś taka, słuchajcie, jakiś taki pęd do przodu. Niekiedy podróż, przeprowadzka, zmiana kierunku, nowa orientacja w to, co bardziej interesujące, w to, co także bardziej Wam potrzebne. A więc być może gdzieś tutaj będziecie właśnie fokusować się w tym miesiącu, także patrząc na to, że tutaj gdzieś w nieznane idziecie, będziecie się fokusować na to, co wyrywa Was z jakiejś pustelni, wyrywa Was z jakiegoś być może marazmu, no albo jest bliższe po prostu Waszej duszy, która i tutaj właśnie w tej pieśni Wam się pokazała, a więc też wsłuchiwanie się w ten dźwięk, który wzywa Was, który Was nawołuje do pewnych kroków, zmian, może odwagi, czy też dla każdego co będzie coś innego, bo pamiętajcie, czytanie jest ogólne, ale jeżeli się pokazuje pieśń duszy, to znaczy, że ktoś z Was być może nie słucha tej melodii, może gdzieś próbuje inaczej, albo jeszcze brak mu tego, co jest tą akceptacją i ten miesiąc także będzie może Was w tą stronę kierował do większej wrażliwości, do większego także wsłuchiwania się w swoje serducho. Zobaczmy, co karty chcą Wam powiedzieć jeszcze, jeżeli chodzi o kartę mapy. Praca, miłość, praca i miłość. Taka mroźna tutaj energia się pokazała tej zimy, ale i radość, zauważcie, a więc Wasza dusza gdzieś tego być może potrzebuje. To jest także akcent dziewiątki, a więc dla niektórych to, co tym siarczystym mrozem jest, to, co gdzieś właśnie pozwala na to, żeby pewne sprawy zwolniły tempo, po to, żeby się inne rozwinęły, raduje Was. A więc być może są to także akcenty tego, co do tej pory trzymało Was w jakimś napięciu i no, to gdzieś na chwilę zostanie zamrożone. Może gdzieś na chwilę ta emocja, ten stan, czasami coś takiego, co właśnie nie pozwala spać spokojnie, zostanie gdzieś no, na chwilę spauzowane. Dla innych to może być po prostu czas takiej hibernacji, a więc przejścia, czy też zrozumienia siebie ku temu, co właśnie jest większą, wyższą akceptacją. Bo na przykład coś nie zmierza w dobrym kierunku, bo nie daje efektów, bo gdzieś pojawiają się jakieś spory, bo priorytety siebie wzajemnie wykluczają. A więc tutaj jest czas na to, żeby także radować się tym, co ten czas Wam przynosi, pomimo że może nie być jakiegoś wielkiego wow, albo nie będzie jakiegoś takiego no, powodu chociażby do tego, żeby wszyscy byli zadowoleni ze wszystkiego. Natomiast Wy pamiętajcie, ważne, abyście byli sfokusowani na cel. Pokazał Wam się rydwan, a więc cieszcie się tym, co pozwala Wam ruszyć z kopyta albo co pozwala Wam znaleźć jakąś niszę chociażby w tym sektorze, w tym obszarze, w którym gdzieś ten siarczysty mróz przychodzi. Bo niekoniecznie on musi oznaczać, że to jest Wasza energia, tak też czuję, ale może być tak, że tak jak mówię, coś wokół będzie zamrożone po to, żebyście Wy mogli wskoczyć na jakiś inny pułap tego, co otworzy Wam serce, na ten uśmiech, na tę możliwość, na łapanie tego pozytywu, czasami chwili, która także nie czeka. A więc nie bądźcie bierni, bądźcie wyostrzeni, patrzcie na to, co także jest nieznane dotąd, a więc to też może być znak, sygnał, żebyście trochę po omacku, a trochę bez nastawień, bez oczekiwań patrzyli na swoje potencjały. W miłości pokazuje Wam się podobnie jak u baranów, a więc może gdzieś tutaj tworzycie jakąś parę. Szeroko, szeroko otwarte ramiona, otwartość także na to, co przynosi Wam świat, na to, co przynoszą Wam inni ludzie, na to, co także, na co Wy jesteście, mówiąc inaczej, gotowi. I pomimo, że karty były bardzo dobrze potasowane, pokazało Wam się istnieje jedyne światło, a to, co pokazało się w tle u baranów. Dlatego też zahaczam akurat o tamten znak zodiaku, może macie jakieś wibracje energetyczne właśnie w nim, to sobie również zobaczcie to czytanie. Natomiast tutaj dla Was pokazuje się autentyczność, a więc w tej miłości, drogie byki, w tym miesiącu albo będziecie musieli być autentyczni, albo będziecie chcieli lub właśnie ten miesiąc będzie skłaniał Was, czy też innych do tego, żeby tę otwartość promować, być w niej także zakorzenionym, no i tylko w takim podejściu łapać gdzieś te pozytywne chwile, ale także przyciągać to, co Wam potrzebne właśnie poprzez taki system nastawień, poprzez taką gdzieś wibrację gotowości przełamania siebie, bycia trochę bardziej aniżeli mniej. Aby nie zaciemniać obrazu, aby też nie przykrywać czegoś na siłę, nie zakrywać może tych emocji, bo pamiętajcie, że światło, czy też inaczej, ciemność jest brakiem światła, a światło jest czymś niezwykłym, a więc czy poszukujecie prawdy, czy poszukujecie sensu, czy poszukujecie drugiej osoby, ważne, aby no właśnie, patrzeć otwarcie, być otwartym, ale też doświetlać to, co tego światła potrzebuje, aby się nie uwsteczniać, aby gdzieś ten pojazd, ten wehikuł tej miłości prowadził Was do przodu, a nie cofał w te miejsca, które nie są dla Was lub których już nie chcecie odwiedzać. Ten miesiąc mówi do Ciebie, drogi byku, uwolnij wszystko, co uniemożliwia szczęściu wkroczenie w Twój świat. Dopóki nie pozbędziesz się wszystkich blokad, będziesz tkwił w przekonaniu, że cierpienie jest najbardziej szlachetną formą przeżywania życia i tylko ono może Ciebie czegoś nauczyć. Nie wierz w to, pozwól się porwać właśnie tej energii lekkości, zaufania czasami. I pamiętaj, że kiedy sprzeciwiasz się swojej duszy, oddalasz się od światła.
No więc właśnie, gdzieś tutaj są bardziej uparte byki wśród Was, mniej może takie chętne, żeby sobie zaufać lub gdzieś może są osoby, które wypierają, zaprzeczają i brną dalej. No albo właśnie, albo się nie poddają temu, co jest pewną miękkością w tej rutynie, która Wam towarzyszy każdego dnia. Zobaczmy, co w tej pracy tutaj się pokazuje dla Was, jeżeli chodzi o obecną sytuację. No właśnie, a propos miękkości. <laughs> Słuchajcie, no tak patrząc pierwszym rzutem, wspominając o tej miękkości, no właśnie. Słuchajcie, Wasza pozycja jest dosyć pewna, stabilna, związana z wszystkim, co materialne, takie też potrzebne, gospodarne bym powiedziała, a więc Wy, podejrzewam, albo jesteście sobie szefem, albo też zajmujecie jakieś może wysokie stanowisko, bądź też dążycie do tego, co nim jest. Niemniej jednak pozycja dla niektórych też jest po prostu stała, trwała, niezmiennie dobra, słuszna także, jeżeli chodzi o wybór. Brakuje niektórym z Was tego, co jest tą radością. Brakuje Wam niekiedy tego, co mogłoby pokazywać się na horyzoncie w trochę bardziej, nie tyle okazały sposób, ale trochę szybszym tempie. A więc gdzieś może taka pewna niecierpliwość Was charakteryzuje, czy też brak bycia konsekwentnym. No i teraz problem, który Wam się pokazuje, dla niektórych niekiedy jest to cel, który obraliście, a więc cel uświęca środki i taka tutaj gdzieś mi się nuta pokazuje, że być może dla niektórych jest to problemem, że to, czego się chwytacie w sposobie byciu, trwaniu, działaniu, Wy albo Wasze środowisko, bo pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie do końca może Wam leżeć na sercu, nie do końca może Wam się podobać lub nie podoba Wam się ta droga, którą ten aspekt, to zagadnienie w pracy, ten obszar kroczy. I nie będę tego rozwijać o większe szczegóły, po prostu chwytajcie to, co jest tym przekazem ogólnym, również no, dostosowując to w miarę do swoich potrzeb, bo też pokazał mi się kierunek kroki, które czynicie w tej pracy. I dla niektórych byków powiem tak, że są trochę radykalne, a więc trochę też raniące być może innych, a tym samym siebie. A więc nie wiem, czy słuszne środki właśnie są podejmowane i te środki tutaj także nam pokazują się jako problematyczne, że może odwracacie się od nich, jeżeli chodzi o bycie, tak jak powiedziałam, konsekwentnym, albo odwracacie się od konsekwencji, które one za sobą niosą. Albo to ktoś w tej pracy, czy też w ogóle kierunek tych działań, w których uczestniczycie, no właśnie Was zastanawia, tak? Na ile to jest słuszne, na ile to jest pewne, na ile to nie szkodzi, a pomaga. Kroki, które powinniście podjąć, na pewno skłaniają Was do większej odwagi, no i do bycia trochę gdzieś za kurtyną tego, co nie do końca wprost, bo pokazał się księżyc. To również energia emocji, pamiętajcie, a więc i zaufania, dużej intuicji także, odbierania czegoś w zupełnie innych standardach, w zupełnie innych wibracjach, aniżeli inni na to patrzą. Pokonywanie swojego gdzieś oporu, blokad pewnych, wychodzenia z cienia także, albo potrzeby ujawnienia czegoś, żeby to nie było gdzieś takie w półmroku. Taka tutaj się energia pokazuje jako kroki, które powinniście poczynić. To także rada w krokach, aby być bardziej właśnie wrażliwym, aby gdzieś nie być takim radykałem, bo gdzieś tutaj mi się pokazuje, że do tej pory może byliście tacy trochę za bardzo wprost, może kogoś poraniliście, może nie było to do końca przemyślane, a tutaj pokazuje się no, praca z cieniem, żeby trochę gdzieś wyjść naprzeciw temu, co jest bardziej optymistyczne, radosne, spójne z koncepcją także większej trwałości, czy relacji, czy emocji, także w tej pracy, gdzie być może macie do czynienia bezpośrednio z ludźmi. A więc tutaj pokonywanie jakiegoś mroku w sobie, czy nastawienia negatywnego, czy jakiegoś być może no właśnie braku chęci zaufania czemuś, trwania w jakiejś takiej energii, bym powiedziała nawet trochę toksycznej, aby z niej wyjść, aby się przemóc, aby złapać odrobinę światła. A więc nie poddać się temu, co jest być może negatywne w tym miesiącu, żeby tylko gdzieś nie przyciągać właśnie takiego mroku. A gdzieś tutaj karty w tych krokach nawołują Was właśnie do takiego kierunku. No i ogólnie miesiąc, słuchajcie, zamyka się lub też pokazuje dla Was w takiej logicznej postawie, a więc królowej mieczy. No i tak przekornie powiem, bo ten siarczysty mróz się tutaj pokazał, radość gdzieś też z tego płynąca. No i mówię, dla niektórych mogą być to takie sytuacje, które pozwolą Wam na skorzystanie z tego, co jakimś przestojem na przykład jest, albo sytuacją zamrożoną, która na chwilę odwleczona w czasie pozwoli Wam na przykład rozwinąć siebie bardziej na jakiejś scenie. Ta królowa, jak widzicie, w kontrze do tej królowej może mi pokazywać także, że ten miesiąc będzie chciał wprowadzać do środowiska Waszej pracy nowych ludzi chociażby, czy też nowe pomysły, nowe umowy, zapisy, jakieś takie historie także może przyciągać, które już znacie z przeszłości, a więc jakieś déjà vu może się tutaj pojawić dla niektórych. Coś, co, no właśnie, coś, co być może także i Was wyostrzy, czy też Waszą umiejętność postrzegania tego świata, tej sytuacji, tych okoliczności bardziej intuicyjnie. Ale to jest także taka, słuchajcie, energia dobrego menadżera, dobrej kreacji, zorganizowania, fokusu także na metody także wszelkie, które są związane i charakterystyczne właśnie także dla tego żywiołu powietrza. A więc, tak jak powiedziałam, większa być może będzie tutaj uwaga Wasza skoncentrowana na pracy w komunikacji, na Waszym głosie, który może być ważny, czyimś głosie, jakimś zapisie, jakiejś, nie wiem, ustawie chociażby, która wejdzie, czy no właśnie jakimś sprawom formalnym w mniejszej lub większej skali, które ten miesiąc będzie chciał przed Wami kreować. Rada na ten miesiąc, która się Wam pokazała, to czwórka pentakli, a więc gdzieś tutaj powiem tak, zabezpiecz siebie, drogi byku, jeżeli chodzi o to, co jest tą materią pieniądza, a więc być może nie bądź rozrzutny, nie roztrwaniaj także tych zasobów, działaj z głową, działaj przemyślanie, logicznie także. Jak zauważycie, ta energia tej królowej pentakli jest bardzo okazała, tak? Ona jest tutaj taka no, wszechobecna, wszechogarniająca, taka matka ziemia, taka dorodna. No i gdzieś tutaj być może ta karta w tym miesiącu i ten miesiąc także nakłania Was do troszeczkę większej powściągliwości, jeżeli chodzi o metody działania, o to, co wdrażacie, w jakim stylu, z jakim rozpędem, z jakim rozmachem także. To, o czym mówiłam na początku. Czwórka monet to także takie zatrzymanie energii, nie pokazywania wszystkiego, czyli być może Wasze strategie, czy też Wasz plan, koncepcje nie powinny być także nagłośnione lub pokazane w takim spektrum, jakbyście nawet sobie życzyli. Ten siarczysty mróz, a więc gdzieś takie zamrożenie czegoś mi się pokazuje także w tej czwórce pentakli. Znacie swoje sytuacje, to czytanie jest ogólne, gdzieś takie znaki sygnały się pokazują, a więc zamroź, zatrzymaj, powstrzymaj, wymyśl, przeleć nad tym gdzieś parę pięter wyżej, spójrz na to także z innej perspektywy, z wysokości, a może z perspektywy tych, którzy przyglądają się Twojej pracy, albo z perspektywy tego, co trochę oddalone w czasie, jakby za chwilę, co miałoby nastąpić, trochę takie jakby wybieganie w przód, zapobieganie także. Tak mi się tutaj ten miesiąc dla Was pokazuje. Dajcie znać, jak to u Was wygląda. W pracy pokazuje się szeroko otwarty, istnieje jedyne światło, energia właśnie tego przebudzenia, energia też bycia w zaufaniu. Wasza obecna sytuacja, kroki, które czynicie, kroki, które powinniście podjąć. No dobrze, słuchajcie, w miłości jest tak, no próbujecie może coś z czegoś ubrać, wykombinować, pójść w jakąś nową sobie drogę albo dać czemuś szansę, tak powiem. No i tutaj tak naprawdę waszą obawą w tej miłości dla niektórych jest zbyt duża porywczość, wasza czyjaś energia powietrza, więc też może być to znak powietrzny, który gdzieś stoi w kontrze lub z którym właśnie próbujecie opracować pewne strategie albo umiejętnie do niego staracie się podejść. To jest komunikacja, która gdzieś tutaj stoi w takim zaburzeniu, a więc być może przeszkadza Wam sposób, jakość, ilość słów wypowiedzianych, czy też styl, w którym, no właśnie, ta przygoda się dzieje. Ta przygoda to może być, pamiętajcie, Wasz związek, Wasza relacja obecna, ale także te potencjalne znajomości, które się pokazują na Waszej drodze, a więc może spotykacie ludzi, którzy są za bardzo gdzieś do przodu, za bardzo gdzieś wyrywni, porywczy, bądź też tacy mało konsekwentni, ale też trochę złośliwi. Ta złośliwość, powiem tak, gdzieś też może Wam doskwierać w tym miesiącu przy chęci właśnie otworzenia tego serca, a więc gdzieś być może podejściu takim pragmatycznym, bo tak mi się pokazuje, że Wy podchodzicie do sprawy trochę bardziej może tak przyjacielsko, pragmatycznie, w zaufaniu, czy w pełni uczuć, czy właśnie, czy trochę interesownie. Też, muszę powiedzieć, są i tacy wśród Was. Ale pamiętajcie, że też są tutaj takie historie pokazane, które z gruntu jakby nie mają szansy się rozwinąć właśnie ze względu na to, że mówicie innym językiem, właśnie ze względu na to, że nie do końca być może rozumiecie intencje swoje wzajemne, albo to, w jaki sposób się komunikujecie, nie otwiera tej drugiej strony na siebie. Czy to wy, czy to ktoś wam takie rzeczy funduje, tutaj już sami ocencie. Pokazał się rydwan, słuchajcie, a więc dla Was i w pracy, i w tych działaniach sercowych jest to energia taka współdziałania, równowagi. Zresztą ta równowaga też Wam się pokazała w karcie miesiąca, że ten miesiąc także będzie skłaniał Was do takiego może nie tyle balansu, chociaż też go łapania, ale takiej pewnej powściągliwości, czy też trwania gdzieś w jakimś takim zawieszonym punkcie. Być może tutaj obserwacja Wasza, albo no właśnie to, w jaki sposób patrzycie na tę sytuację, trochę komplikuje sprawę, a więc być może patrzycie zbyt ambitnie, albo gdzieś czyjaś ambicja także, chęć może postawienia czegoś jako priorytet ponad Waszą relację, może to też Was dotyczyć, pamiętajcie, stanowi być może problem. Stanowi problem, jeżeli chodzi o taką miałkość uczuć, bo mi się taka miałkość tutaj pokazuje, a więc pewna drobnica. Nie do końca jest to coś, co mogłoby zbudować jakieś imperium, nie do końca jest to coś, co mogłoby chcieć się rozwinąć. Tak dla niektórych się tutaj pokazuje. To są Wasze obawy i obecna sytuacja. Miesiąc w każdym razie zmierza, czy też w krokach, które Wam są radzone, pokazuje większą stanowczość, większą logikę, trochę takie tupnięcie na siebie czy na kogoś, postawienie też na szczerą rozmowę, na komunikację, a więc jeżeli macie tutaj właśnie problem z komunikacją, z dogadaniem się, dograniem szczegółów, to powiem w ten sposób, że karty tutaj radzą, aby samego siebie nie chować w klatce, aby siebie nie podporządkowywać tylko dlatego, że jest to lepsze zło, bo tutaj się tak trochę pokazuje, że schodzicie komuś z drogi albo nawet umniejszacie siebie niekiedy, żeby no coś ugrać, żeby coś żeby wytrwać, mówiąc najprościej, żeby gdzieś też siebie nie poranić, a i tak siebie ranicie. A więc dla tych, których ta sytuacja dotyczy, faktycznie jest tutaj pokazane wyjdź z klatki, wyjdź z energii, która cię podgryza. Nie daj się podgryzać także i umniejszać w tym, co robisz, tym, kim jesteś, jaka jest wartość również twoja. Tylko działaj śmielej. Działaj śmielej również, jeżeli chodzi o poszukiwania, czy też o to, że ty przejmujesz inicjatywę, na przykład w kwestiach tych związkowych, a więc bądź zwycięzcą, bądź prawdomówny. Patrz również naprawdę bardzo szczerze, otwarcie i no, staraj się wychodzić pogodzony z nią, jaka ona by nie była. To jest ta szeroka, to są te szerokie, otwarte ramiona, to jest to właśnie jedyne światło. A więc tak jak było powiedziane na początku, ciemność to tylko brak światła. I gdzieś tutaj być może dla niektórych to jest informacja, że trzeba włączyć to światło, że trzeba coś doświetlić, coś klarownie też postawić w obliczu faktów, a więc nie unikać tego, co tym faktem jest, nie kręcić się w kółko. Miesiąc pokazuje się w umiarkowaniu, a więc umiarkowanie i gdzieś przestępujący być może z nogi na nogę, taki gdzieś też, bym powiedziała, kontemplacyjny i dążący do takiej, słuchajcie, odnowy, a więc może przez tą rozmowę, może przez to, co też będziecie sobą wyrażać czy pokazywać, nastąpi właśnie gdzieś taka trochę uzdrawiająca energia. Pamiętajcie, żeby się nie śpieszyć, bo ja tu czuję energię pośpiechu. Nie wiem czemu, nie wiem kogo to dotyczy, może to jest ten właśnie ten rydwan, że gdzieś komuś się do czegoś śpieszy, że gdzieś coś z czymś, gdzieś energia pędzi. Czy to jest energia wasza, czy to jest energia w ogóle tego, co byście już chcieli. Tutaj nie przyspieszajcie pewnych tematów, walczcie też ze swoim ego, bo także o tym mówi karta Rada, która się pokazała właśnie w tym cesarzu, a więc postarajcie się gdzieś no, być sobie panem i władcą, umiejętnie zarządzać tymi zasobami miłosnymi i chociażby energią tego, co wam krzywdy nie robi, ale też postarajcie się patrzeć na sprawy z poziomu działania i stabilizowania, a więc taka energia się tu pokazuje, aby no właśnie czegoś nie tracić, nie burzyć, ograniczyć się gdzieś także do tego minimum, jeżeli chodzi o płynność także tej komunikacji. A więc tutaj w pewnej dyscyplinie ten miesiąc dla Was się w tej miłości pokazuje, aby być zdyscyplinowanym, aby też chronić i rozsądnie podchodzić do sprawy. To jest też taka struktura, słuchajcie, rodzinna, więc gdzieś tutaj te sprawy ważne, to, co ma pierwszeństwo, to, co jest istotne, to, co jest także inicjatywą już przeze mnie wspomnianą, będzie ważne, abyście ją mieli, może wykazali, bądź też byli właśnie w swojej własnej energii, tej oryginalnej, a więc żeby siebie nie umniejszać, nie schodzić komuś z drogi, aby wiedzieć także, jakie są mocne strony tego związku Was, tego właśnie rydwanu zwanego miłością. A więc jak go prowadzić, w jaki sposób go obsługiwać. Więc być może tutaj taka instrukcja obsługi w tym miesiącu będzie ważna, żeby ją doprecyzować, żeby ją umiejętnie przeczytać, poświęcić chwilę na to, żeby też pogadać, obgadać pewne kwestie. No tak się tutaj u Was pokazuje, że co nagle to po diable i też nie ma się co śpieszyć z pewnymi tematami, kwestiami, osądami także, pamiętajcie, jeżeli to Was dotyczy, bo też niektórym to chodzi po głowie. Starajcie się patrzeć trzeźwo na sytuację, tak mówi ten miesiąc do Was w kwestiach miłości, tak samo mówi w kwestiach pracy. Tyle, że w kwestiach pracy zachęca Was jeszcze do tego, żeby wykazać się większym sprytem, większą także umiejętnością wyciągania wniosków z tego, co przeszłe, żeby gdzieś o tą nutę retrospekcji się pokusić, wdrożyć ją w życie, a więc nie działać tylko i wyłącznie z poziomu tych środków właśnie, które uświęcają cel, ale patrzeć trochę głębiej, studiując tym samym i sytuację, i siebie, i wokół siebie. Wszystko to, co podbija energię, sprawia, że czujecie przepływ powietrza, świeże i dotlenione płuca, mówiąc inaczej. Tak dla niektórych a propos kwestii płuc, no właśnie, może też tutaj sprawa związana chociażby z papierosami, jeżeli palicie, to postarajcie się patrzeć bardziej zdrowo na siebie w tym miesiącu. Zadbajcie o to, co jest świeżym powietrzem, co nie wprowadza Wam toksyn, co nie zamąca gdzieś obrazu. To tak jak z lotem, wiecie, żeby była przejrzystość, żeby można było trafić do celu. No i tak samo jest z myślami, żeby nie karmić siebie tym, co niepotrzebnie przyciska Was do ziemi. Taki jeszcze akcent mi się tutaj pokazuje. A więc pędźcie po to, co jest Wam pisane, pędźcie po to, co czujecie, za co się powinniście złapać. W tej energii również rydwanów w tle pokazuje się Wasza chęć i potrzeba. No i może też dlatego, tak jak powiedziałam, gdzieś kwestie braku pośpiechu nasunęły mi się jako rada, żeby też nie do końca się śpieszyć, pędzić, a gdzieś na złamanie karku, ale żeby robić to w pewnym dobrym przygotowaniu, planie, przemyśleniu także, czy przygotowaniu chociażby. W kwestii miłości również ta rada może też oznaczać posiłkujcie się wiedzą starszych albo tych, którzy są głową rodziny. Być może rola ojca dla niektórych będzie tutaj znacząca, być może to też jest kwestia poradzenia sobie lub ustalenia do określenia, wejścia w jakąś komunikację także z seniorem rodu albo z osobą, która reprezentuje właśnie ten status. Jaka jeszcze czakra dla byków na miesiąc listopad? Zobaczmy. No i bardziej nie mogło się pokazać jak czakra serca, a więc ja kocham. A wskazówki dotyczące tego, co codzienne, żeby to serce i żeby tą czakrę aktywować, mówi o pozytywnym wpływie Właśnie, zmienności serca. To odległości między poszczególnymi uderzeniami serca. Im większe różnice, tym serce jest bardziej elastyczne. Dlatego, jak mówi karta, żyj wszystkimi swoimi uczuciami na przemian tego, co jest czasami napięciem i odprężeniem. Po to, by Twoje serce umiało właśnie bić w tym rytmie, czasami tego przyspieszenia. Słuchaj swojego serca także, abyś mógł uczyć się, jaki jest jego głos, co chce Ci powiedzieć, jak powinieneś pewne sprawy postrzegać. Zadaj sobie także pytanie i posłuchaj odpowiedzi na nie tam w środku. Praktykuj przebaczenie w tym miesiącu, drogi byku, i uwolnij swoje serce. Przebaczenie zaczyna się od chęci przebaczenia. Dane jest Ci postrzegać, czuć i odbierać wszystkie uczucia, ale nie jako ciężar. Dlatego uznaj to, że to nie ma być ciężar i wyrażaj swoje serce siebie w sposób odpuszczający. Porozmawiaj o tym sam ze sobą, przed sobą. Może napisz list, który jest właśnie taką nutą odpuszczenia, wyrzucenia czegoś z siebie na białą kartkę papieru. I pamiętaj, żeby kochać siebie, żeby zrobić dla siebie jak najlepiej w tym procesie, w którym istniejesz, aby traktować siebie po przyjacielsku, aby też traktować w ten sposób innych, a więc tak jak patrzysz na siebie, w ten sposób również postrzegasz ten świat. I to weź być może w tym miesiącu bardzo pod uwagę. Otaczajcie się także tym kolorem zielonym w tym miesiącu. Pozwólcie sobie na to, żeby on także Was troszeczkę gdzieś pohamował, jeżeli będziecie za bardzo rozpędzeni, albo żeby Was otwierał na to, co potrzebuje gdzieś tego zmiękczenia. To także zielone światło, a więc podarowanie sobie właśnie tej aktywności, otwierania siebie szeroko na innych, na inność, na swoją także czasami nutę, tę niedoskonałą, której nie lubimy, aby ją zaakceptować, aby ją też docenić, że ona jest po coś. A na potwierdzenie pokazała Wam się jeszcze afirmacja także związana z czakrą serca, która mówi, że to jest Wasze centrum energetyczne i ono właśnie, to moje, Wasze, ale moje serce jest otwarte i daje oraz otrzymuje miłość bezinteresownie. No, słuchajcie, bardzo fajny przekaz, bardzo taki ocieplający. A więc gdzieś w tym siarczystym mrozie, gdzieś w tym może zamknięciu lub wsłuchiwaniu się i byciu gdzieś w takim poczuciu niewiedzy czasami, dezorientacji, chęci odkrywania albo pohamowania tego, co tą chęcią jest. Remedium na to jest serce, otwartość, bliskość, zaufanie i taka prawdziwość. Ta zieleń właśnie. Trzymajcie się i dajcie znać. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Hej!